Przez wieki Ziemia wpatrywała się w ciemność, słuchając, czekając. Aż pewnej nocy cisza odpowiedziała. Puls białego ognia przemierzył sześćdziesiąt milionów kilometrów kosmosu i musnął nasz świat. Każdy teleskop obrócił się w te same współrzędne. Nazwa we wszystkich strumieniach danych trzy i Atlas. Na początku wyglądało to jak kolejny zamarznięty wędrowiec, międzygwiezdna kometa dryfująca przez pustkę. Ale w ciągu kilku dni ta prosta klasyfikacja się rozpadła. Jego trajektoria była zbyt doskonała, jego przyspieszenie zbyt czyste, jego światło zbyt celowe. Kosmiczne odłamki dryfują i wirują. trzy i Atlas nawigował, sunął przez grawitacyjne prądy, jakby wiedział, dokąd zmierza. Kiedy obserwatoria na Hawajach, w Chile i w Ameryce Południowej potwierdziły te same odczyty, astronomowie zrozumieli, że są świadkami czegoś, co nie zachowuje się jak kometa. Komety rozjaśniają się w przewidywalnym rytmie, gdy światło słoneczne podgrzewa ich lód. Atlas całkowicie zignorował matematykę. Zamiast świecić stabilnie, pulsował, gasnął, rozbłyskał, powtarzał się jak bicie serca. Jego światło zdawało się oddychać. Dane wydawały się żywe, a potem, z dnia na dzień, jego jasność wzrosła sześciokrotnie. Taki wzrost powinien trwać tygodniami, a nie godzinami, jakby obiekt wytwarzał energię zamiast ją odbijać. Nikt nie potrafił tego wyjaśnić, ale wszyscy zgodzili się co do jednego. Nie było to naturalne. Latem teleskopy ujawniły coś jeszcze dziwniejszego. W normalnej komecie światło pochodzi z odparowanych gazów otaczających ciemne jądro. Ale jądro Atlasa świeciło, jego centrum promieniowało światłem na zewnątrz. Skanowanie spektralne wykluczyło odbicie. Energia była wytwarzana. To było jak znalezienie śnieżki z piecem w środku. Odczyty w podczerwieni pokazały, że ogrzewa się i chłodzi według własnego harmonogramu, czasem ogrzewając się w cieniu, czasem chłodząc w pobliżu słońca. Zdawał się celowo regulować temperaturę, jakby próbował ukryć się przed wykryciem. Potem zmienił się kolor. Komety powoli zmieniają barwę w zależności od chemii. Zielony oznacza węgiel, niebieski cząsteczki dwuatomowe, czerwony tlenki żelaza. Ale Atlas przekształcił się z głębokiej czerwieni w jasny szmaragd w mniej niż trzy dni, będąc jeszcze miliony kilometrów od Słońca.
Zieleń była nienaturalna, czysta jak laser, ostra i skoncentrowana. Żadna znana cząsteczka nie emituje takiego światła z takiej odległości. Jakby kometa przełączyła przełącznik i wybrała nowy kolor. Niektórzy nazwali to fluorescencją, inni wyładowaniem plazmowym, ale szybkość i precyzja sugerowały kontrolę, a nie chemię. Zachowywała się bardziej jak żywy system reagujący na stres, niż jak zamarznięta skała topniejąca w świetle słonecznym. Każda kometa w historii rozwija ogon skierowany od Słońca. Wiatr słoneczny wypycha gaz i pył na zewnątrz. To najstarsza zasada astronomii, ale trzy i Atlas złamał ją. Zdjęcia z teleskopu Hubble'a pokazały jasny, wąski promień skierowany bezpośrednio ku Słońcu, nie rozpraszający się, nie wyginający, celujący. Przez tygodnie struktura zachowywała swój kształt, niezmienna, widoczna z wielu obserwatoriów pod różnymi kątami. Czymkolwiek to było, opierało się promieniowaniu słonecznemu, zamiast być przez nie rozproszone. Niektórzy naukowcy sugerowali fragmenty lub złudzenia optyczne, ale fragmenty się rozpraszają. Złudzenia znikają, a promień pozostał, skupiony, spójny i najwyraźniej stabilny. Kometa nie potrafi celować, a ta wyglądała, jakby potrafiła. Za zamkniętymi drzwiami astronomowie zaczęli używać zakazanych słów: transmisja, napęd, intencja. Potem pojawiły się dane chemiczne. Spektrografy wykazały osiemdziesiąt siedem procent dwutlenku węgla, dziewięć procent tlenku węgla i zaledwie cztery procent wody. Taka proporcja nie występuje w naturze. Każda znana kometa składa się głównie z lodu wodnego. Atlas był niemal uczulony na wodę. Aby powstało coś tak bogatego w C O dwa, musiałoby to uformować się w środowisku zimniejszym i bardziej odizolowanym niż jakikolwiek znany region kosmosu. A wysokie poziomy tlenku węgla, zwykle niszczone przez światło słoneczne, jakoś pozostawały stabilne, a nawet się odnawiały. Potem pojawiły się ślady metali. Silne linie niklu, ale prawie żadnego żelaza. W naturze nikiel i żelazo rodzą się razem w umierających gwiazdach. Znalezienie jednego bez drugiego jest niemożliwe, chyba że zostało przetworzone. Wyglądało to mniej jak geologia, a bardziej jak metalurgia, skład stopów inżynieryjnych używanych w statkach kosmicznych. Prywatnie analitycy szeptali: ta mieszanka wygląda na stworzoną, nienarodzoną.
W połączeniu te gazy mogły tworzyć samoregulujący się system cieplny, krążący energię jak silnik. Oficjalne publikacje nazywały to egzotyczną chemią. Nieoficjalnie wielu nazywało to technologią. Zawsze, gdy wszechświat zachowuje się wbrew zasadom, znajdzie się jeden naukowiec gotów powiedzieć to, czego inni nie powiedzą. Tym razem był to Avi Loeb z Harvardu, ten sam astrofizyk, który kiedyś zasugerował, że Oumuamua mógł być sztuczny. Dla Loeba dane o trzy i Atlas nie były tylko dziwne, były uporządkowane. Przyspieszenie niezgodne z grawitacją, wybłyski jasności, które nie pasowały do modelu cieplnego, promień skierowany do przodu, chemia, która wyglądała na wybraną. Jego propozycja była prosta, ale przerażająca. Może trzy i Atlas wcale nie jest kometą, lecz platformą, dużym międzygwiezdnym statkiem zrzucającym mniejsze sondy podczas podróży. Skoki jasności? Aktywację systemów, promień z przodu? Transmisja lub manewr żagla słonecznego. Skład chemiczny? Materiały zaprojektowane do regulacji cieplnej. A podejście do Marsa? Okno rozpoznawcze. Nie kosmici, po prostu logika. Jeśli coś zachowuje się tak, jakby realizowało plan misji, może właśnie to robi. A potem jak na zawołanie pojawił się inny obiekt, C dwa tysiące dwadzieścia pięć Swan R dwa, nadlatujący niemal z tego samego kierunku. Sam w sobie mógłby być przypadkiem. W kontekście Atlasa wyglądał jednak podejrzanie jak sonda towarzysząca. Ich trajektorie się odzwierciedlały, obie wyrównując się w pobliżu Marsa. Naturalne komety nie synchronizują swoich błysków z orbitami planet, nie koordynują się. Te tak. Jeśli chemia była dziwna, orbita była jeszcze dziwniejsza. Większość międzygwiezdnych przybyszów przecina Układ Słoneczny pod przypadkowymi kątami. Atlas nie. Wsunął się gładko w płaszczyznę ekliptyki, ten sam cienki dysk, po którym wszystkie planety krążą wokół Słońca. Taka precyzja jest niemal niemożliwa przypadkiem, jakby rzucić rzutką z innego pokoju i trafić dokładnie w krawędź stołu. W miarę jak śledzenie się poprawiało, kurs Atlasa wyglądał coraz mniej jak upadek, a coraz bardziej jak trasa. Płynne, obliczone przejście pozostające w tych samych pasach, które zajmują nasze planety. Potem pojawiła się geometria jego spotkania z Marsem. Zamiast bezcelowego przelotu, Atlas przeleciał w dokładnej odległości, która dała Marsowi i jego orbitującym satelitom najlepszy widok. Nie Ziemi, nie Księżycowi, Marsowi, jedynej planecie pokrytej ludzkimi oczami. Jeśli chciałbyś zostać zauważony bez wywoływania paniki, zrobiłbyś to właśnie tak.
Unikał bliskiego przelotu obok Ziemi, pozostając wystarczająco daleko, by ominąć alarmy obronne, ale na tyle blisko, by być widocznym. Stał się najjaśniejszy, tuż przed tym, jak zniknął za Słońcem. Maksymalna moc, minimalna widoczność. Jedno przypadkowe zdarzenie to szczęście. pięć. Projekt. Każda symulacja opowiadała tę samą historię. Trzeci Atlas nie spadał, nawigował. Drobne, kontrolowane korekty kursu utrzymywały go na trajektorii, subtelne, ale zamierzone, takie, jakie mogłyby być wytwarzane przez ukierunkowane strumienie gazu lub refleksyjne żagle. Dla nieuzbrojonego oka wyglądał jak kometa. Dla danych sterowany obiekt. A jeśli jest sterowany, to ktoś nim steruje. Kiedy zniknął za słońcem, promień przygasł, kolor zbladł i trzy i Atlas odszedł, znikając w ciemności poza Marsem. Oficjalnie agencje nazwały to unikalną międzygwiezdną anomalią pod dalszym badaniem. Nieoficjalnie nikt nie potrafił wyjaśnić, jak zamarznięta skała mogła naruszyć grawitację, chemię i samo światło. Czy to było naturalne? Maszyna? Wiadomość? Wiadomo tylko, że przybył z precyzją, ujawnił niemożliwy projekt i odszedł tak cicho, jak się pojawił. Przez pokolenia wyobrażaliśmy sobie spotkanie z inteligencją z gwiazd jako coś wielkiego. Lądowanie, sygnał, wyraźne cześć. Ale co jeśli pierwszy kontakt był po prostu cichym obiektem przelatującym obok, obserwującym? Trzy i Atlas wszedł do naszego systemu, zmienił kolor, skierował promień ku Słońcu i podążał planem lotu, który imitował cel. Potem zniknął, pozostawiając nas z pytaniem, czy wszechświat właśnie pokazał nam swoje odbicie, czy swoją dłoń. To wszystko na dziś. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Czy trzy i Atlas był cudem natury, czy stworzonym posłańcem? Nie zapomnijcie polubić, zasubskrybować i śledzić kolejne tajemnice ukryte na widoku wśród gwiazd.